Hej! W dzisiejszym filmie przyjrzymy się wtyczkom do Figmy, dzięki którym będziesz w stanie zrobić super animacje, a następnie bardzo łatwo zaimplementować je na stronie internetowej bądź przekazać do deweloperów. Niestety wtyczki te są płatne, chociaż być może dzięki temu filmikowi postanowisz je wykupić ze względu na łatwość właśnie stworzenia i implementacji. Zaczynamy. Pierwsza wtyczka to Aninix. Oczywiście możemy ją użyć, wpisując właśnie tutaj plugins Aninix. Już Wam pokazuję. Dwa razy za dużo. OK. I tutaj ta wtyczka, odpalamy sobie Run Editor, jeśli chcemy ją stworzyć, lub jeżeli mamy już jakiś prototyp, który chcemy jeszcze animować, no to użyjemy ten drugi. Ja tutaj włączam edytor i uruchomił mi się okno. Ja sobie zaznaczyłam mój pierwszy frame, gdzie mam moje logo i otwieram je w przeglądarce. Otworzył mi plik w przeglądarce, która wygląda bardzo podobnie tutaj ekran do Figmy, z tym, że mamy tutaj na dole oś czasu z wymienionymi wszystkimi warstwami, nawet nasz frame jest i pod spodem te nasze warstwy, które były w Figmie. I to, co możemy zrobić, to nawet jeżeli klikniemy sobie w jeden element, już widać tutaj, że podpowiada nam program szybkie asety do animacji, czyli jakbym sobie tutaj kliknęła na Zetkę, play, no to już nam się fajnie tutaj coś animuje. Co też jest fajne w tej wtyczce, to to, że na przykład jeżeli zaznaczę sobie parę elementów i kliknę również taki element, to on już z automatu chce mi tutaj podpowiedzieć, żeby te elementy nie pojawiały się wszystkie od jednego miejsca na osi czasu, tylko przesuwa mi to tak o równy czas. Czyli Z mi się pierwsze zacznie pokazywać, dopiero później D, E, K i A. Z tym, że tutaj trzeba zwrócić uwagę, żeby już w Figmie ta kolejność była zachowana w warstwach, bo tutaj on bierze pod uwagę kolejność, tak? Czyli jeżeli warstwa E byłaby nad D, to ona by z automatu została zrobiona i by nam się to pojawiało nie po kolei.
Oprócz takich właśnie assetów możemy po prostu wszystkie tutaj ustawiać ustawienia z prawej strony, łącznie z kolorem. Czyli zaczynamy sobie od pierwszej sekundy, to znaczy 0 sekund, bo jest to początek osi czasu. I przykładowo w pierwszej sekundzie chciałabym, żeby ta zetka była tutaj, więc ustawiam sobie klatkę kluczową na pozycji, czyli tutaj są te klatki kluczowe i w tym momencie nam się pojawiła klatka kluczowa tutaj. Cofnę sobie do zera i powiedzmy tam Z, 0 i już nam się przesuwa to. Mogę oczywiście również zrobić klatkę kluczową na przeźroczystości. Tutaj 100 na jednej pierwszej sekundzie, a na zerze dam 0 i tak naprawdę nie widać nam tej zetki, ona się w pewnym momencie tutaj pojawi. Teraz nasze deka. Tutaj myślę, że w 2 sekundy również pozycja i również przeźroczystość, a w pierwszej sekundzie ustawię sobie ten nasz tekst coś z prawej strony i na 0% przeźroczystości. I tu mamy coś takiego. I co ciekawe, gdybyśmy chcieli te nasze klatki kluczowe słowa deka tak samo przesunąć minimalnie każdą literę troszkę później, tak jak nam to robiło w presetach. O, tutaj. Dobra. To tutaj jest offset i dajmy go na przykład na 0.
7, a za dużo jednak, 0,7. O. I możemy to zmieniać tak naprawdę, kiedy nam pasuje, tak? Ile nam pasuje, więc tutaj możemy nawet sobie dać 1. Ok, sprawdźmy. Jest super. Ten napis design chciałabym zeskalować z góry do dołu. Tutaj mamy dla każdej z tych liter jest oś transformacji, tak samo jak robiłam kiedyś preloader w kodzie i każdy element ma taki punkt, to tutaj tak samo mamy go pokazanego właśnie i tu w tym miejscu można go zmieniać. Ja go dam tak na środek, w razie jakby miało nam się coś zmienić. Na 2,5 sekundy ustawiam klatkę kluczową bez zmian na poziomie tutaj skalowania, a na poziomie tutaj jeszcze jak to deka nam dojeżdża, czyli powiedzmy 1,5 sekundy, ustawię sobie 0. No jest to jednak za długie, więc mogę sobie tutaj chwycić klatkę kluczową i troszkę przesunąć. OK. Trzy kropeczki myślę, że też chcę, żeby się pojawiły razem z design, więc mogę im tutaj zaznaczyć skalowanie na tej klatce, w tym miejscu na osi czasu. Punkt skalowania do prawego górnego rogu. I tutaj 2 sekundy damy 0 i 0, czyli żeby nam się to skalowało proporcjonalnie, ale oczywiście zaznaczę sobie to i dam offset i 0.1 i przesuwam tak, żeby nam się to kończyło jednak z tym designem. Wejdę jeszcze w design, bo widzę, że on się tutaj skaluje również szerokości, czy nie? Nie, ok. Miałam takie przez chwilę wrażenie, ale jest ok, tak jak chciałam. Więc zobaczmy sobie to od początku.
Jest w porządku. Jeszcze to, co można tutaj zmienić, to przykładowo właśnie na zasadzie tych naszych kropeczek pokażę. Klikając tutaj w ten element oznaczający naszą animację, mamy te nasze krzywe oznaczające szybkość animacji względem czasu, czyli możemy ją zwolnić na końcu lub na początku i tak dalej. Oczywiście możemy się tutaj tymi krzywymi bawić sami, ale są tutaj gotowe animacje, efekty tej animacji. Tutaj również są te nasze easy in, easy out, znane z After Effects bądź właśnie ze stron. Są również inne. Ja może na przykład wykorzystam easy in. Dwóch naraz się chyba nie da, ale nie wiem. O, da się. Easy in. No i trochę się ten efekt zmienił. Jak już mam efekt, o który mi chodziło, klikam sobie tutaj, nie mając zaznaczonego nic, klikam sobie Fit to Animation, tak żeby mi się skończyła oś czasu właśnie na ostatniej klatce kluczowej i daję eksport. Mogę sobie wyeksportować jako MP4, GIF, SVG, czyli nasz preloader możemy tutaj zrobić i Lottie. O Lottie powiem na sam koniec tego filmu, ponieważ to też jest bardzo ciekawa opcja. To, co najważniejsze, to to, że mamy tutaj również linki do takiej animacji i właśnie coś takiego możemy przesłać na przykład do deweloperów. I tutaj, gdy załaduje nam się już strona, mamy z lewej strony podgląd naszej animacji, z prawej mamy oś czasu, w którą możemy sobie klikać i tutaj widzimy wszystkie informacje, które deweloper powinien wpisać w kod. Może sobie to skopiować wszystko, poprzenosić się, wie w jakim czasie co ma się pojawić, więc wydaje mi się, że jest to super sprawa. Pamiętajmy, że możemy tutaj właśnie wykorzystać to do animacji naszego designu, strony internetowej bądź aplikacji i na zasadzie pojawiania się elementów na tej stronie pokazać, jak chcemy, żeby to się pojawiało po kolei. A przy okazji deweloper ma wszystkie dane do pobrania, nie tak jakbyśmy to zrobili w After Effects, gdzie deweloper musi sobie sam to wyciągać. Często efekt nie jest zadowalający. Tutaj zrobimy to sami, a deweloper po prostu wyciągnie te dane i jest w stanie to zrobić w kodzie w 100%, więc myślę, że warto korzystać z tej wtyczki. Niestety w samej Figmie mamy tak naprawdę zaznaczone, że jest frame animowany przez Aninix, jednak włączając prototyp nie zobaczymy podglądu tej animacji. Możemy to rozwiązać właśnie przez eksport do Lottie, który później będziemy w stanie wykorzystać, wykorzystując wtyczkę, o której opowiem na samym końcu. Druga wtyczka to Physics Animation. Oczywiście uruchamiamy ją w taki sam sposób, wpisując tutaj w plugins Physics Animation i odpalając Run. Po kliknięciu Start 7-dniowy okres próbny, przeklikałam się przez formularze i uzyskałam kod, dzięki któremu uruchomimy sobie teraz nasz plugin. Plugin otwiera się w oknie dodatkowym i wykorzystuje frame, który mam tutaj w tle, czyli ten nasz znowu logo zDEKA Design. I jak widać, ten plugin opiera się na fizyce. Tutaj ustawiamy sobie, gdzie ma nam przyciągać animację, czyli w którą stronę jest grawitacja. I automatycznie te elementy tak jakby nam ciągnie właśnie w tą stronę, którą sobie ustawimy. Dodatkowo, jeżeli byśmy ustawili tutaj grawitację, ale usunęli tak jakby podłogę na dole, no to elementy po prostu nam spadną za ekran. Tutaj mamy z prawej strony nasze oczywiście warstwy i możemy je zamrozić. Czyli przykładowo teraz tutaj kliknęłam i zostanie nam na ekranie K. A klikając tutaj w ustawienia możemy na przykład ustawić opóźnienie, czyli że nam się pojawi ten element później. I zmieniając tutaj ustawienia fizyki, on będzie się też inaczej zachowywał.
Co jest fajne, jeżeli elementy nam na siebie wpadają, no to zgodnie z prawami fizyki na siebie oddziaływują. Więc dobrze jest tutaj się pobawić tymi ustawieniami. Dodatkowo można elementy chwytać i rzucać. Na koniec klikniemy Show Result i widzimy wszystko już w tych kolorach, w jakim mamy ten nasz projekt. Możemy następnie odwrócić tą naszą animację, czyli żeby te elementy nam się jednak zbierały. Czyli to też jest fajna opcja, bo gdybyśmy zrobili jakiś wybuch i te literki później nam się zbierają tutaj w jednym elemencie, no to jest to fajny efekt na stronę internetową i myślę, że właśnie dla takich efektów powstał ten plugin, bo po prostu fajnie go wykorzystać na stronach, które mają być właśnie z założenia efekciarskie. Tutaj mam jeszcze bumerang, że ten efekt będzie najpierw się zaczynał do przodu, później do tyłu i tak w kółko. Wprowadziłam różne zmiany tutaj również do nazewnictwa warstw, jak i ustawień naszej fizyki. W tym momencie nam elementy wychodzą ze sceny. Dam show result. I przez to, że mamy ten reverse, to pojawiają nam się z góry, tak jakby wyjeżdżała nam animacja. Jest to ciekawy efekt, ale wydaje mi się, że można go uzyskać również w innych elementach, więc cofnę i wyłączę grawitację, po prostu po to, by chwycić, rzucić elementami i po prostu mamy porozwalane nasze elementy po scenie i one się nam składają w nasz wygląd. Tak naprawdę no dobrze by było mieć Jakiś dodatkowy element, który nam je rozsypie, tak żeby ta literka A nie wracała nam w ostatniej chwili. Wydaje mi się, że fajnie można się tym pobawić. I kliknijmy eksport. Tutaj również mamy opcję do SVG, czyli możemy to wykorzystać w preloaderze. Zapisuję, bądź tak samo do GIFa. Możemy dodać ten GIF do projektu. Klikamy eksport. Ta wtyczka właśnie po wykorzystaniu użyj w projekcie. Pojawia nam się GIF już w Figmie, który na prototypie jest dobrze widoczny. Na koniec chcę pokazać Ci stronę lottiefiles.com, skąd można pobierać darmowe animacje w różnych formatach do wykorzystania na stronie. Tutaj oczywiście będąc zalogowanym możesz wejść na Free Animations. Pojawią się różne propozycje animacji z możliwością jakiegoś tam wybrania jakiejś kategorii. Wchodząc w animację, pojawia nam się podgląd z możliwością w ogóle zmiany również palety kolorystycznej danej animacji, zmiany koloru tła, szybkości tej animacji oraz mamy URL do tej animacji, kod, który możemy wykorzystać na stronach również w WordPressie, Webflow, Figmie, XD, After Effects, bo te wszystkie programy również mają wtyczki związane z Lottie. Dodam jeszcze, że Lottie bardzo ułatwia implementację tych animacji na stronę. Klikając tutaj w te ikonki odpowiadające środowisku, gdzie chcemy użyć naszego elementu, dostajemy super stronę z wyjaśnieniem, z możliwością zmiany ustawień, z kodem, który mamy wykorzystać, więc pełne wsparcie mamy tutaj ze strony Lottie Files, więc myślę, że można przekonać również deweloperów, którzy są gdzieś tam sceptycznie nastawieni do nowości, pokazując, jak to wygląda w rzeczywistości.
My za pomocą pierwszej wtyczki Aninix wypuściliśmy plik z rozszerzeniem dla Lottie, czyli JSON. I tutaj na przykładzie możemy wrzucić taki plik do naszej biblioteki. Będąc na naszym dashboardzie, klikamy Upload Animations i wybieramy nasz plik JSON. Dajemy otwórz i animacja się nam ładuje. Po załadowaniu mamy naszą animację w podglądzie. Możemy ją oczywiście tutaj trochę też edytować. W samej Figmie możemy oczywiście wykorzystać wtyczkę Lottie Files. Ja ją teraz odpalę. Tutaj pojawia nam się przeglądarka tych animacji, które są darmowe i już tutaj wtyczka wie, że oglądaliśmy tego właśnie robota. Tutaj możemy też wrzucić z tego poziomu naszą animację JSON-a. I klikamy Insert as a GIF, ustawiamy jaki rozmiar. Ja wezmę na potrzeby tutoriala najmniejszy, żeby nam to szybko poszło. I w tym momencie już, gdy nam się to skończyło, on się tutaj pojawił. Nie widać go, ponieważ pierwszą mamy klatkę bez żadnego elementu, ale jak klikniemy sobie prototyp, no to widać, że nam się animuje ten GIF na naszej stronie. To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że wtyczki trochę Cię natchnęły, być może wykorzystasz je w swoich projektach. Wersje darmowe również na jakiś czas pozwalają na zabawę tymi wtyczkami, także zachęcam. Jeśli się podobało, liczę na łapkę w górę i do następnego filmu. Hej!